Siemanko, witajcie w kuchni z wędkarskiego pudełka, gdzie dzisiaj przyrządzimy sobie solidnego raka, prawie dziesięć centymetrów długości. Do tego będą nam potrzebne oczywiście równie solidne haki. Tutaj B K K Nemesis cztery zero, kawał haka. Dokładam do tego wkrętkę i wolframowy ciężarek, jako że będzie to zestaw typu jig-rig. Tak wygląda hak, tak wygląda rak, wkręteczkę, odwłok raka. I teraz haczyk przez oczko. Dobra, przymierzamy, gdzie ten haczyk ma wystawać i tutaj też od spodu, od brzuszka wbijamy. Tak wygląda uzbrojony rak na naszym haku. No i zapomniałem oczywiście o czymś, a mianowicie o agrafkach. Agrafkę otwieram, na agrafkę hak, później ciężarek i nasz zestaw jest gotowy. Subskrybuj, lajkuj i śledź na YouTube.